Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku. Mieliśmy od groma nowych zmian w cesie i to zmiany typu zmiana marketu totalna, w ogóle patrzcie, jak to wygląda, jak tu się wchodzi, wy to widzicie, będziemy się długo przyzwyczajać do tego, przedmioty Steam, przedmioty z gry, więc update'ik mini był. Dodatkowo dużo ciekawych rzeczy, zmiany w cenach, naprawdę duże wzrosty i wiele, wiele innych rzeczy. Szybki wstęp, zapraszam was jeszcze na Piratesopika, czyli stronę, gdzie wymienicie swoje skiny. Link do strony będzie oczywiście w opisie. W tym oto miejscu macie darmowe 10 dolarów, gdzie z moim kodzikiem ELzard właśnie je macie. I przy okazji strona nie wlicza tutaj ceny craftów i ceny tutaj charmów, więc wyjmiecie dużo przepięknych craftów. No jest tego na stronie od zawalenia, więc polecam sobie crafciki snajpić. I dodatkowo przy wpłacie z moim kodzikiem macie aż 35% bonusu przy doładowaniu 100 dolców darmowe 35 dolarów. Linkacz będzie w opisie. Zaczynając jeszcze, dostaliśmy właśnie ten update'ik. Przede wszystkim zmiana tutaj wyglądu rynku, poprawienie tutaj płynności gierki. To mini taki update, taki poprawiający, czyli taki klasyk w sumie jak zawsze tutaj mamy. I troszkę tutaj do Ancienta zostało rzeczy pozmienianych. Tak to tyle w sumie wygląda na ten etap. No i przede wszystkim to duża zmiana, jaką dostaliśmy na market, to już w ogóle naprawdę ciekawie to wygląda, będziemy się dosyć długo do tego, myślę, że przyzwyczajać. I jeszcze z takich ciekawszych zmian, co chwila mamy jakieś fajne rzeczy w plikach. Czy jakieś tutaj widzicie animacje z trzeciej osoby w ogóle, co, więc naprawdę dużo ciekawych rzeczy, retake i tak dalej, w plikach jakieś nowe skiny są. Jest tego od groma, wygląda to tak jak jakaś operacja albo coś zmiennego, ale zobaczymy, co to będzie, wypożyczenia skinów. Miejmy nadzieję, że coś po prostu dobrego. Przy okazji dużo rzeczy z karnetu co chwilę spada, widzowie. Jeżeli chodzi o cenowo, i mi się dużo tutaj rzeczy kupuje. Ja jak najbardziej nie narzekam, bo ja tak chcę to sobie wrzucić do magazynu, więc tutaj mi się przywieszki, jakieś rzeczy kupują, naklejki. Jest tego naprawdę od zawalenia, więc fajnie. Przechodząc, mieliśmy duże wzrosty na kapsułach typu Antwerp i tak dalej. Naprawdę tego od zawalenia porosło. I na przykład tacy kandydaci, co was może ciekawią, bo na pewno to dużo polecaliśmy inwestycje. Miesiąc temu jeszcze zobaczcie, 2,20, a tu w piku ostatnio 3,90, prawie 4 zł, prawie dwukrotność. Teraz 3,60, więc i tak w sumie ładna cena, co by nie mówić, taka przyjemna, przyjemniacka, ale tu chyba wszędzie takie wzrosty zaliczyliśmy. Ogólnie cały market jest na booście, zobaczcie, tutaj ta kapsuła do 2,60 nawet podskoczyła, gdzie ona, no, niedawno już kosztowała jakieś chyba 90 groszy, jeśli się nie mylę, sprawdźmy. 80 nawet groszy, 78 nawet dochodziła, no ona gigatania była, a teraz podchodzi po tam 2 coś, nie? Więc naprawdę spoko cena. I naprawdę wszystko teraz fajnie rośnie, co byśmy sobie nie wchodzili tutaj legendy, czy tutaj Roxik, no wszystko jest na po prostu fajnych, fajnych górkach. Zobaczymy, jak będzie Austin się trzymać. Oczywiście będę wam relacjonował, jak Austin tutaj wleci na rynek wraz tutaj z tymi emeczkami, bo czekamy, one chyba za 2 dni wchodzą, prawda? Jakoś tak mi się wydaje, nie jestem pewny, sprawdzimy te emeczki. Za ile one tu wchodzą na rynek, czekajcie, bo jestem ciekawy.
Te emeczki wchodzą na market 22, dokładnie za 2 dni wchodzą. Ciekawe jestem, jak będzie reakcja na rynek, w tym też Austin wchodzi już na market, więc ciekawie to się naprawdę zapowiada. Ogólnie naklejkowe, to tutaj naklejki to mają trochę niebiosa, chociaż nie wszystkie kapsuły rosną. Naklejki już sobie porosły, a na przykład kapsuły już tak niekoniecznie, nie? Więc też zerkajcie na to, bo to nie wszystko tak sobie poleciało. W ogóle wilki, patrzcie, to 200 zł, pewnie widzieliście. Przeogromna górka, wszystko jest teraz <laughs> Renegadesy. Tak samo z Antwerpu, Paryż nawet podrósł fajnie, więc no dobrze to naprawdę wygląda na ten moment. Jeżeli chodzi o case'y, to w sumie właśnie tak do góry nogami, case'y się trzymają średnio dosyć, także niżej są, zobaczcie, odrzutu złoty 31, to naprawdę niska cena, jak nie najniższa, więc jeżeli ktoś tutaj się czai na inwestycje, to myślę, że niedługo będą fajne ceny do wyłapywania, w sumie już nawet są, patrząc względem przeszłości, jeżeli chcecie się to zaopatrzyć długoterminowo, ale wiadomo, ja bym jeszcze gridował do jeszcze niższych cen, żeby jak najtaniej to pokupować i będziemy czekać, aż jakaś skrzynka tutaj zniknie z aktywnej puli dropów, tak? Widzimy, że to na pryzmacie też spadek, zobaczcie, był, nie? I to całkiem, no, zobaczcie, ten spadek jest całkiem mocny, teraz trochę odbiła, więc no, mamy spadki, mamy wzrosty, dużo się na tym naszym rynku dzieje, ciekawe zmiany i napiszcie, co sądzicie o tym zmianie tutaj Steamu, jak to teraz wygląda, i zostawcie pilnie subika w górę. Trzymajcie się, widzowie, życzę miłego dnia, cześć, cześć!